Dzień dobry, dzień dobry kochani, mamy kolejny dzień. Wiecie co, ja będę tak po prostu mówiła, dzisiaj jest czwartek, bo nie wiem, czy nie podzielę na dwa, na dwa filmy jakby tego, tych vlogów wakacyjnych. Zobaczymy, ile w ogóle tego materiału wyjdzie. Teraz jedziemy do Mielna. Nie, do Mielna, czy gdzie my jedziemy?
Nie wiem, gdzie chcesz.
Teraz gdzieś jedziemy, bo taka pogoda jest nieplażowa, wiecie, szaro, buro i ponuro. Trochę padało w nocy, więc trzeba coś sobie zaplanować. Dam wam zaraz znać, gdzie się wybieramy, bo muszę też włączyć nawigację. Jeszcze nie podjęliśmy decyzji, a już jedziemy. Dobra, wylądowaliśmy w Gąska, gąski, gąska, gąski i jedziemy na latarnię wejść. Chyba będzie otwarta już, co nie?
Raczej.
Na razie tu żadnego centrum nie ma, wam powiem.
Jest orlik. Sztuczna trawa.
Kochani, jednak dojechaliśmy do centrum Gąsek. No i dzieje się, dzieje. Jest co tutaj pewnie robić, więc fajnie, no ale teraz y, latarnia, misja latarnia. Już ją widać gdzieś tam. O, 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 widzicie? Tam. Dajcie znać, czy ktoś z was był w Gąskach może na wakacjach. Dobra, kochani, zaparkowaliśmy i idziemy na tą latarnię, co wam mówiłam. Cho-
Kochani, a w ogóle co wy sądzicie o parkingach płatnych za pięć złotych? Mnie się to nie podoba.
<laughs> No, takie życie. Dobra, o.
Ja żartuję oczywiście.
Proszę bardzo, mamy i latarnię. A chłopaki oczywiście gdzie ich ciągnie? Do automatów. Idziemy. Idziemy. Piękna latarenka. Dobra, pan powiedział, że dwieście dwadzieścia schodków.
dwieście dwadzieścia sześć.
Lecimy. A, no i pan się śmiał. Dzisiaj wchodzimy, jutro wracamy. A mnie tak nogi bolą już od tych trzech dni cały czas chodzimy. I już mnie bolą. Strasznie. Dużo. Okienko. Ejeny. Już nie ta kondycja. Co kiedyś. A jeszcze mam lęk wysokości. Czekam na Ignasia. Oczywiście nie, że ja odpoczywam. Nie, że ja mam zadyszkę po osiemdziesięciu schodkach. Mm. Znowu odpoczywamy, ale tu już mamy widok, zobacz.
I to wysoki.
O, pięknie. sto trzydziesty schodek, lecimy.
sto czterdzieści schodek.
Dobra, zbliżamy się do końcówki. No właśnie, ja tych się, bo jakieś sobie tak kolano rozwaliłam, że szok. Ja jeszcze mam lęk wysokości od jakiegoś, nie wiem, czasu. Dobra, muszę się rozłączyć. Dobra, kochani, dotarliśmy. Zaraz wam pokażemy widoczki. A tu chłopaki.
Tam daleko.
Chłopaki. Ignaś. No jest ładnie, więc my osobiście, ja polecam. Ja osobiście polecam, żebyście sobie przyjechali, jeżeli będziecie i weszli na latarnię, bo naprawdę są przepiękne widoki, wszystko pięknie widać.
Nie polecam. Ja polecam.
Bo kiedyś byliśmy na takiej, gdzie było wszystko zarośnięte i nic nie było widać, a tutaj jest rewelacja.
Polecam.
Dobra, jesteśmy na dole, zeszliśmy, teraz idziemy się przejść jeszcze po gąskach, tak wiecie, z pół godzinki, ogólnie mamy parking na godzinę, więc wykorzystamy ten czas i, i zobaczymy, co
Loda.
Ogólnie musimy po...
tutaj ciekawego się dzieje.
musimy pochodzić, bo pan wziął pięć złotych i powiedział, że nie odda nam, jak pójdziemy na dziesięć minut, więc musimy wykorzystać jakoś tą godzinę.
Loda chcę sobie kupić. Loda.
No, więc idziemy, będziemy spacerować po gąskach. Teraz jak będzie coś ciekawego, to oczywiście Wam nagramy i pokażemy. Dobra, kochani, wjechaliśmy tym razem do Kołobrzegu, więc patrzcie, jakie chmury się zbierają.
Ale i teraz mam te dwie to zamówię
No, zobaczymy, czy nam się uda chociaż trochę pozwiedzać. Jesteśmy, kochani, tak w miarę chyba w centrum już tego Kołobrzegu, nie wiemy, bo ja nie pamiętam, czy ja byłam kiedyś, czy nie byłam, nie mogę sobie przypomnieć, ale wszędzie są korki i długo się stoi, więc no ja chyba jednak bardziej lubię vibe takiego mniejszego miasteczka nadmorskiego niż takich ogromnych miast.
L. Nasze.
No ale no nie wiem, nie byłam na taki dłuższy czas, więc też nie, nie chcę do końca tak gadać i zobaczcie, jakie duże e, krzesła.
Tu jest taniej. U mnie jest
Idziemy sobie laskiem. Tutaj jest bardzo przyjemnie, fajnie się idzie, ładna droga, w ogóle jest taki deptaczek, więc tutaj super. No i może troszeczkę powiem, że zmienię zdanie z jednej strony, no bo jednak jak się jedzie nad morze, to się bierze gdzieś hotel tutaj blisko, nie w centrum i raczej nie jeździ się przez te wszystkie korki, więc no tutaj, tutaj może tak za pochopnie oceniłam i no ci, co mają po prostu blisko morza i tutaj tej, tych atrakcji wszystkich, to oceniają dobrze. No więc idziemy się przejść i okazało się, że Dawida rodzice, bo oni byli w Re-, są w Rewalu, przyjechali do nas do Sarbinowa, a my przyjechaliśmy tutaj do Kołobrzegu, więc pochodzimy sobie z pół godzinki i wrócimy, żeby też się z nimi jeszcze Ignaś, żeby też się z nimi jeszcze spotkać, jak poświęcili swój czas, wiecie, wakacyjny, no to my również się tutaj dostosujemy i, i wrócimy.
Ale jaja.
No kochani, tutaj jest prześlicznie. <laughs> No, zmienia, zmieniam zdanie.
Siema, siema, siema.
Jakbym miała blisko hotel tutaj morza, to całkiem, całkiem nieźle.
Wiecie co, przed chwilą miałem awanturę, że gdzie ją zabrałem, że ten i w ogóle.
Kochani, jak widzicie, jesteśmy już na molo. Jest fajnie. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to ulgowy cztery, normalny siedem złotych.
Tam daleko. Płynął do drugiego kraju innego. Czekaj, bo ktoś włączył wideo. Pomnik.
Okej, teraz będziemy robić sobie piękne zdjęcie tutaj przy tym pomniku i iść dalej tam, gdzie są statki. Na boczek. Gdzie jest Ignaś, gdzie są nasze dzieci?
Ignaś jest tu.
Dobra, to a idziemy tędy górą już?
Możesz zobaczyć jeszcze kawałek.
Chodźcie, chłopaki, tu pójdziemy. Okej, kochani, jesteśmy tutaj, proszę bardzo, statki zaraz będą wypływać.
Nie.
I koło. Jesteśmy na obiadku, Stasia naleśniki z nutellą, bananem. Mmm, pyszka.
I więcej nie zobaczycie. Hej. Mamo, razem z tym.
Okej, obiad dzień trzeci, rybka, suróweczka. Dawid też, a Ignaś nuggets. Uuu, możemy, możemy. Hmm.
Rajdowiec.
To mnie nie ba... Uhu, jedziemy! Ignaś kierowca, rajdowca.
O nie, to koszulka. To na skróty jedziemy.
Przysiedliśmy sobie teraz na ławeczce.
Dziabnął sobie.
Tutaj będziemy patrzyli troszeczkę na morze. Jak widzieliście, wcześniej byliśmy na tych autkach. Ignaś mnie tak załatwił, co nie? Tak uderzył w ten rand, <laughs> po prostu masakra. No, a teraz przyszliśmy właśnie pooglądać sobie fale, bo są duże, znaczy duże, no są tak, wiecie, słychać po prostu to.
A to wszystko przez rodzicka i przez tatę.
O, zobaczcie. No.
Nie, przez Ignasia! Powiem. Przez Ignasia tego małego bąka.
<laughs> Dobra, kochani, zbliżamy się, zobaczcie, to jest duża.
Mama do... Mama!
Zaraz wam jeszcze przybliżę troszeczkę. A tam za krzaczków jest mała meduza. O, Dawid zaczął jakąś znajomą rejestrację. O, widzicie? Ale czadowe to jest. Poczekaj, Stasiu, przybliżę. Patrzcie, ogromniaste. I tu małe.
To ty byłeś słabym, bo...
Jesteśmy na lodzikach, tak? Czekamy na pizzę, ale pójdę wam pokazać tak z bliska, nagram, porobię sobie też zdjęcia zachodu słońca. Jest tyle ludzi, ale idę do morza, tam będą na pewno dużo, dużo fajniejsze zdjęcia. Nasz dzień dobiega końca, czyli środa. Idziemy, tutaj mamy pizzusię na wynos, idziemy do domu, zjemy sobie, usiądziemy może troszeczkę na tarasie. I tak widzimy się jutro.
Kochani, jedziemy teraz do Rewalu! My właśnie dojechaliśmy do Rewalu, zaparkowaliśmy, całe szczęście był jakiś tam parking płatny, więc luzik. Mamy na jakieś trzy godzinki tutaj już wykupione, a teraz idziemy do Dawida rodziców, bo oni są właśnie w Rewalu, więc idziemy ich odwiedzić. Jeszcze nie wiedzą, że już jesteśmy na miejscu. Mówiliśmy wczoraj, że może przyjedziemy. E, no, teraz nie wiedzą, więc idziemy. Ja prowadzę całą ekipę, bo Dawid ma lagi i nie pamięta do końca.
A, teraz pamiętam.
Nie lagi, bo lagi to zacinanie się, ale po prostu nie pamięta.
Dobra, to pamiętam, tu kupowaliśmy piwo.
No kupowaliśmy właśnie. Tutaj w takim sklepiku, ale jak byliśmy jeszcze, jeszcze sami, no, bo to już byliśmy, teraz jesteśmy trzeci raz jakby.
Po sklepach to jest. Ja to myślę, myślimy po sklepach.
I tu już widać morze.
To teraz już wiem, gdzie jesteśmy.
Kochani, są wieloryby. Teraz mi się przypomniało, że przecież jak my tutaj byliśmy, dobra, no to już było ten drugi raz, ale ja już vlogowałam, więc vlogi już z Rewala jakieś widzieliście. Tutaj chłopaki, chłopaki ziemniaki na schodkach. No to jest bardzo też fajne miasto, więc ja mogę y, również polecić, jeżeli chcecie się wybrać. Teraz przechodziliśmy koło tych wszystkich kłódek, które tutaj się zapina i słuchajcie, przypomniało mi się, że razem z Dawidem przyczepialiśmy taką właśnie za pierwszym razem, jak byliśmy jeszcze bez dzieciaków, jeszcze ich nie było na świecie i szukaliśmy, ale wszystkie już są takie zardzewiałe i, i nie widać, a my pewnie tak lekko tylko wyryliśmy. Dobra, znaleźliśmy rodziców Dawida. Już jakiś czas temu oczywiście, teraz jesteśmy na plaży, siedzimy sobie. Chwilkę tutaj posiedzimy, spędzimy razem czas i będziemy wracać do Sarbinowa. Stasik się tu wścieka. Proszę, Stanisław. Wróciliśmy dosłownie dziesięć minut temu z Rewalu, było super. A teraz jak widzicie mamy namiot, mamy yy, koc. Idziemy usiąść sobie jeszcze na plaży. Jest przed godziną osiemnastą jakoś, więc myślę, że tak posiedzimy z godzinkę, a później pewnie jeszcze pójdziemy w miasto. Pogoda dzisiaj fajna. I w Rewalu, i tutaj widzę, że dopisuję. Zobaczcie, jaką mewa ma chillera. I Dawid tutaj ze Stachem i z Ignasiem zrobili taki piękny zamek. Ekstra! I tu, o, jest ten, dojście wody. No ciekawe, czy wam wpłynie. O, idzie! Idzie woda. I byłam na szybciutko tej publikacji i kupiłam im też po drodze, powrot, w drodze powrotnej żelki na wagę. I są takie przepyszne, że jeszcze na pewno wejdziemy kupić. Więc tak, pokazuję wam, jak się prezentuje. I jeszcze trochę do zachodu czekamy. Dobrze, kochani, mamy już piątek. Jutro przyjeżdża do nas moja przyjaciółka z mężem, więc będzie mega fajnie, mega fajnie spędzimy czas te ostatnie dni tak naprawdę, bo zostajemy do poniedziałek, już mamy wyjazd, czyli zostanie nam razem sobota, niedziela, no i w poniedziałek ruszamy. Na pewno postaram się wam coś nagrać.
No i myślę, że to będą z dwa, trzy vlogi, kurczę, jak sobie teraz pomyślę, z tych wakacji. Wcinamy watę, kochani, na plaży. Jesteśmy na obiadku, proszę bardzo, już wszystko przyszykowane. Później Wam jeszcze na szybko pokażę, bo to jest sporo ludzi przychodzą. Dobra, pierwszy to mamy zupkę fasolową, więc wcinamy wszyscy. Smacznego. No i drugie danie rybka, morszczuk i ziemniaczki oraz surówka. Okej, kochani, spacerujemy sobie. Chłopcy kupili sobie naszyjniki. Poka. O, jest jeden, jest drugi, jest trzeci Dawida i jeszcze żelunie, tak? Stachu wziął takiego wielkiego miśka, ale już odgryźli mu trochę głowę. Zobaczcie, jaki olbrzymi. Co tam jeszcze masz? Pokaż, mogę zajrzeć do tej? O, zobaczcie, jeszcze kilka takich. A Ignaś, pokażesz? Są jeszcze jakieś?
Nie. Ale był, ym, ten, było na pewno truskawka jest pyszna.
No były pyszne.
Ym, ten jeszcze. Ym,
Dzień dobry, kochani, w sobotę. Już zbliżamy się praktycznie do końcówki naszego wyjazdu, bo w poniedziałek już ruszamy do domu. Tam idzie Ignaś, a teraz idziemy się przejść na promenadę, ponieważ niedługo przyjeżdżają do nas nasi przyjaciele Patrycja i Marcin i Aria, czyli piesek Patrycji i Marcina. No, a teraz idziemy oblukać, co tam się dzieje, jakie są fale i w ogóle dzisiaj jest niebo pochmurne, ale jest naprawdę ciepło, bo ja jestem ubrana, o, proszę bardzo, krótkie spodenki, tylko taką koszulę, mgiełkę z Zary ona chyba jest, więc fajnie, jest przyjemnie, mimo tego, że słońca nie ma i takiego plażowania typowego też nie będzie. Paćka z Marcinem już przyjechali, zaraz będą do nas na rowerach jechać, a my idziemy pod kościół, bo tam się umówiliśmy, że się spotkamy w takim punkcie. No i co? Zaczynamy, zaczynamy weekend z przyjaciółmi, więc zapowiada się naprawdę super. Kochani, już jesteśmy razem. Paćka jest z Arią i z chłopakami, a chłopaki poszli do sklepu. I mamy już ostatni dzień, jutro wyjeżdżamy. Tutaj jest cała nasza ekipa. Wrzucają jakieś drobniaki tam do tego morsika. I znów jesteśmy w Chłopach, chyba wracamy na tą dobrą e, zupę rybną, więc, więc tak.
Marcin, do kapelusza.
A jeszcze jakaś fotka będzie. No i kochani, jesteśmy u pana mechanika i nie wiadomo, czy wyjedziemy, czy nie wyjedziemy. Auto nam ledwo co chodzi, więc jest lipa, powiem wam konkretna. A jestem zmęczona, chciałam już wyjechać wcześniej do domu, po czym siadam do auta, a ono nie odpala.
Lipa.
Odpaliliśmy później na takie kable i ten.
Jechał dwadzieścia na godzinę.
No ale jechało dwadzieścia na godzinę i zobaczymy, może pan coś zrobi.